To strażacy przecież walczyli, zbierali tych chłopaków, co leżeli na tym chodniku. Ta pani ma tu zakład fryzjerski, żeby nie stał wóz strażacki, to raczej by już nie miał zakładu. To był biały, jasny, jasny...
Czy to butla z gazem?
Nie wiem, czy to była butla z gazem. Ja to tak jakby rakieta startowała. Tu sąsiedzi wyprowadzili taką starszą panią, nie? Bo to jej szyby z okna wyleciały przecież. No to jest, no jak wracam, cały czas wracam do tego samego, no to ja nie mogę spać, nie? Ja nie mogę spać, mi się tu śni.
Najpierw muszę wejść, zobaczyć, co tam jest, na czym stoję.
I próbowała pani wejść?
No dzisiaj nie mogę wejść, dopiero jutro mam podjechać i ze strażą i z policją będzie możliwość wejścia, jak będzie już troszkę spokojniej. Ja nie mam wejścia od tyłu, od podwórza, tak jak mieszkańcy będą mogli wejść, będzie zrobione, przebite tutaj przejście do podwórza i będą mogli mieszkańcy chociaż wejść.
No ale gdzie oni wejdą, jak oni do tej kamienicy. I dalej tam nie przejdą, bo przecież tam jest, u nas jest ściana przecież, nie?
A ja nie mogę, bo ja muszę od ulicy wejść do salonu, więc nie będę mogła.
Tam nie przejdą, wejdą do tego.
Pożar był ukryty, było mocne zadymienie. Starali się dotrzeć do tego miejsca. Niestety tych dwóch kolegów miało większego pecha.
Trochę kolokwialnie ludzie mówią, że ci strażacy poszli na rzeź. Czy wy, idąc na taką akcję, macie skądkolwiek wziąć informację, co się znajduje, co jest składowane w takich miejscach? Czy to jest za każdym razem takie ryzyko? Czy ktoś nie dopełnił?
Nie, budynki mieszkalne są dla nas zawsze zagadką, ponieważ tam użytkownik działa w pewien sposób samodzielnie. On może to sobie tam schować. My nie wiemy do końca, co jest zgromadzone w takich miejscach. Nie znamy też do końca struktury tego budynku, jaki on ma rozkład pomieszczeń. Są to stare budynki często, te piwnice są często zapomniane. Ktoś tam wchodzi na jakiś czas, różnie bywa. To jest taka specyfika. Większość naszych miast ma taką zabudowę i nie można powiedzieć, że my idziemy na rzeź. To jest nasza praca.
A to, że tutaj był ten sklep z akumulatorami, z bateriami, ja wiem, że wy podejrzewacie, że to nie akumulatory wybuchły, ale czy to nie był jakiś znak, żeby coś ostrzegawczego dla strażaków?
Strażacy o tym wiedzieli. Znali jak gdyby to miejsce, że akumulatory są, natomiast Jeszcze raz powtarzam, docieramy do miejsca źródła. Być może w pomieszczeniu obok są akumulatory całkowicie wolne od ognia. My tego nie wiemy. Strażak to rozpoznaje i dalej podejmuje decyzję, jak przeprowadzić dalsze działania.
A czyli waszym zdaniem wybuchło coś innego? Akumulatory mogły wybuchnąć po...
Nie wiemy co. Nie, naprawdę nie jestem w stanie odpowiedzieć, dlaczego i co spowodowało wybuch.
Na jakim etapie w takich sytuacjach włącza się policja? Mam na myśli to, czy policja w jakikolwiek sposób zbiera informacje o miejscu takiego zdarzenia, żeby pomóc strażakom, bo oni weszli w miejsce, gdzie nie wiedzieli, co tak naprawdę jest składowane.
Nie no, musimy pamiętać, że jeżeli strażacy przyjeżdżają do pożaru, to przyjeżdżamy albo w tym samym czasie, albo chwilę po, ale tutaj jakby my jako policja nie przekazujemy informacji na temat samego miejsca, w którym doszło do pożaru. Jeżeli to strażacy przyjeżdżają na miejsce, tak jak tutaj mówił zastępca komendanta Wielkopolskiego Straży Pożarnej, strażacy robią na początku wstępne rozpoznanie, a później w zależności od tego, jaki charakter ma ten pożar, używają adekwatnych środków.
A z waszego podwórka może pan powiedzieć, na czym polega dzisiejsze działanie skanerem i dronem? Czy ten dron lata nad kamienicą, czy jest w stanie do środka wlecieć? Jak to wygląda?
Ten dron lata typowo nad kamienicą, to jest duży dron w bardzo dobrym aparacie, kamerą i on nagrywa w wysokiej rozdzielczości, robi zdjęcia wysokiej rozdzielczości od góry, czyli będziemy w stanie, śledczy będą w stanie zobaczyć, jak to wygląda w środku z powietrza. Natomiast trzy skanery 3D, które tutaj pracują, dzięki nim policjanci będą mieli obraz cyfrowy całego budynku z zachowanymi wszystkimi wymiarami i później nawet jeżeli budynek ulegnie zniszczeniu, czy to w wyniku rozbiórki podczas oględzin, czy na przykład sam z siebie częściowo się zawali, no to dzięki temu obrazowi 3D policjanci będą nadal mogli pracować jakby nad oryginalnym budynku i wszystkie ewentualne ślady, które będą znalezione, będzie można odnieść do tych wymiarów, które są. No i też jeżeli dojdziemy do miejsca zero, czyli w miejsca, w którym doszło do pożaru, czy doszło do wybuchu, no to później dzięki temu cyfrowemu obrazowi będzie też można próbować odtworzyć, biegły będzie mógł próbować odtworzyć to, w jaki sposób doszło do eksplozji, jaki charakter miała i w jaki sposób się rozprzestrzeniała po budynku.
A wy będziecie mogli z tymi skanerami wejść do środka?
Nie ma takiej potrzeby, to jest właśnie bardzo piękne w tym urządzeniu, że on skanuje to urządzenie z zewnątrz i nie ma w ogóle potrzeby wchodzenia do środka. Co najwyżej tutaj korzystamy z pomocy strażaków i dzięki ich wysięgowi robimy jakby poszczególne kondygnacje, ale ten skaner jest wystarczająco dobry, żeby zrobić skan tego budynku bez konieczności wchodzenia do środka.
To wyjaśniamy, próbujemy wszystkich działań, żeby wyjaśnić, co mogło się stać, co było przyczyną tego zdarzenia, ale proszę pamiętać, kluczowe dla tej sprawy jest przede wszystkim opiniowanie przez biegłego, który określi miejsce, źródła ognia i to jest jak gdyby wiążące i determinuje nasze dalsze działania.
A taki charakter kryminalny tego czynu, czyli jakiegoś działania umyślnego, on też jest brany pod uwagę?
Na razie na tym etapie nie ma takich wykładników, żebyśmy mogli mówić w ogóle o tym, że jest to jakiś czyn o charakterze kryminalnym. Robimy wszystko, żeby jak najszybciej poznać przyczynę tego zdarzenia i wybuchu. Jeśli okaże się, że było to zawinione działanie człowieka, no to na pewno też będziemy stosowne kroki podejmować. Biegły wskazał, że będzie dzielił te miejsce na pewne sektory, aż uda mu się dotrzeć do tego sektora zero, tak to określa. Więc to będzie po kolei, tam gdzie jest to możliwe, zaczniemy przeprowadzać te czynności oględzin. No i jeśli rozbiórka i te wszystkie inne elementy pozwolą, to biegły zapewne przedstawi nam swoją opinię.